Bóg się rodzi, moc truchleje, ma granice nieskończone. Ogień krzepnie, blask grzmieje, ma granice nieskończone. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Cóż masz niebo nad ziemiami, Bóg porzucił szczęście swoje. Wszedł między lud ukochany, dzieląc z nim troski i znoje. Nie mało cierpiał, nie mało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Nie mało cierpiał, nie mało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław ojczyznę swą. W dobrych ranach, w dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą. Domnaż majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Dobry wieczór Państwu. Jak widać, artyści mogą spać spokojnie. Piosenkarze również, chleba im nie odbiorę. Bardziej wolę mówić niż śpiewać. Przynajmniej tego byłem nauczony. Przygotowując się, tak niespodziewanie dostałem zaproszenie, przeczytałem sobie też o historii tej kolendy. Zawsze myślałem, że tylko kolendy są związane z Bożym Narodzeniem, a to, jak widać, jest też nuta w ostatniej zwrotce nawiązująca do patriotyzmu. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław ojczyznę naszą. Dziękuję. I oczywiście wspieraj jej siłę swą siłą. Tej siły chciałem Państwu życzyć, abyście zawsze byli silni, abyście zawsze szli do przodu, patrzyli do góry, marzyli, marzenia się spełniają. Na nowy rok wszystkiego, co dobrego życzę Państwu.